Na święta pragnienia życia, gdy Jezus w Betlejem rodzi się, pod puchową pierzyną ja pragnę cię na święta, ty do domu przyjedź. Za granicą szukasz szczęścia, kiedy tu rodzina czeka z opłatkiem. Już na stole sianko dla ciebie tu jest. Więc wróć na święta, więc wróć na święta do domu, gdzie karpik, gdzie kutia, 12 dań, kapusta z grochem, a karpik jakiś taki z rzeki mulastej, w Auchan kupiony na promocji. Pan rzeźnik wziął go tam za kotarę, jeb mu w łeb i zawinął folię, oddał mi 6,50 za kilo. Bez ości obiecywali, ale dużo ości było. Zróbmy to, to jest fajne, kurwa. Zróbmy to.
I witamy w kolejnym odcinku Lekko Stronniczego. Ja nazywam się Władek Mirczyński, Markowicz, Markowski i to jest Karol Paciorek, Piorkowski, Parkowski, Paciorek. 6 grudnia, jaki piękny ten dzień. Kupować prezenty, kupować prezenty. Promocje w Auchan są fantastyczne. Można coś wyciągnąć bardzo tanio.
Zastanawiam się, czemu zawsze Auchan jako market jest przywoływany. A jak pasowało? Przywoływany. Nierealnie, że on nie Carrefour, Carrefour. <laughs> Zakupy posprzątać trzeba. Choinka. Znowu zakupy. Coś się zepsuje, oświetlenie będzie działać. No i trzeba jechać do domu. I drugiego domu.
True.
I trzeciego domu.
True.
I wrócić do Krakowa, nakarmić jeża, bo przecież nie weźmiesz go z sobą.
Żółwia. Żółwia.
No przecież go nie weźmiesz. O nie.
No bo on by się zezłościł. A wiesz, że żółw śpi teraz?
Ze złością. No żółw śpi, on ma zajebiście.
Jakoś przesypia święta. Stupid.
Pora kończyć już odcinek ten mikołajkowy, muzyczny.
Fantastyczny odcinek.
Niech ci, co nie lubią wstawek muzycznych, się nie zrażają. To nie będzie regułą. To jest wyjątek od reguły, potwierdzający regułę. Żegna was.
Włodek Markowicz.
Musi być jakaś zagrywka teraz, jakaś, wiesz.
Włodek Markowicz!
<laughs> To miała być zagrywka.
Aha, coś takiego?
O, no. To. Włodek Markowicz <laughs> i Karol Paciorek. God bless you, Poland. Thank you very much. We see you again. It was a great night. Thank you. <laughs> Dokładnie. Come on, baby, to my house. Come on, baby, to my house. I wanna see you every night. I wanna touch you tonight. Oh, come on, baby. Oh, come on, darling. Oh, come on, ooh, come on, darling. Oh, come on, little Mary Lou. Oh, come on. You are my love. You are my darling. You are my love. You are my darling. I wanna be someday with you all night. All night. Oh, My girl, my girl, don't lie to me. Oh, tell me, where did you sleep last night? In a pound, in a pound, where the sun's coming down. My girl,
To był Karol Paciorek. Jeśli EMI ogląda to w tej chwili, mail, pod którym będziecie szukać w tej chwili Karol Paciorek.
my girl.
Gdzie jest Karol Paciorek? Karol Paciorek @gmail.com.